Witajcie w kolejnym odcinku. Dziś odpowiem na Wasze pytania. No niezbyt często to robię, chyba tylko raz na coś takiego się skusiłem, ale już pora na następny tego typu odcinek. Oglądajcie, będzie ciekawie. Posłużę się ściągawką. Hmm. Pierwsze pytanie jest takie kontrowersyjne. O co chodzi z tym Zenonem? Czy macie kosę? Na to pytanie teraz nie mogę odpowiedzieć. Odpowiem w dalszej części programu, gdyż sami zobaczycie. No to lecimy z następnym pytaniem. Pytanie dotyczy poprzedniego odcinka, w którym to omawiałem wpływ natleniania na wzrost P H w akwarium. I człowiek pyta, czy jeśli to będzie akwarium o pojemności stu dwunastu litrów, mocno zarośnięte, czy mogę napowietrzać w nocy? Eee, myślę, że nie musisz się obawiać aż takich dużych skoków, jak to miało miejsce na tym filmie, który tutaj poprzednio robiłem. Akwarium testowe miało dziesięć litrów i pracował tam natleniacz. Eee, zwyczajny natleniacz, powiedzmy sobie, taki niezbyt mocny, ale jak na ten litraż on dość mocno natleniał i przez kilka ładnych godzin te P H naprawdę sporo urosło. Czy urośnie w akwarium, powiedzmy sobie, dobrze obsadzonym roślinami, normalnie działającym o pojemności stu dwunastu litrów, aż tak bardzo jak na moim filmie? Myślę, że nie będzie aż tak gwałtownych skoków. Raczej na pewno nie będzie takich skoków. Oczywiście każde akwarium jest inne, rządzi się własnymi prawami i nie ma tu wspólnego mianownika. Eee, ale powiem Ci tak, jeśli masz akwarium sto dwanaście litrów i normalny brzęczyk przewidziany do tego zbiornika, masz w nim masę roślin, a nawet jeśli nie masz tych roślin dużo, powiedzmy sobie średnio, pamiętaj, że w nocy rośliny pobierają tlen, a wydalają dwutlenek węgla, delikatnie zakwaszając tą wodę. Więc wpływ normalnego natleniacza na Twój zbiornik nie będzie zbyt duży. Troszeczkę Ci to urośnie, ale nie przejmuj się, śmiało natleniaj wodę w akwarium. Kolejne pytanie. Jak długo świecić na początku przy starcie zbiornika? Najbezpieczniej będzie świecić na samym początku około sześciu godzin. Akwarium jest niestabilne, nie jest jeszcze unormowane, nie zaszedł tam jeszcze cykl azotowy, on się nie zakończył. Zbiornik jest niestabilny, nie ma w nim jeszcze równowagi, przez co na początku zazwyczaj pojawiają się różne glony, które z czasem samoistnie ustępują.
Jak długo oświetlać taki zbiornik? Ja oświetlałbym taki zbiornik około sześciu godzin na dobę w jednym ciągu, czyli w jednym cyklu nieprzerywanym. I niektórzy twierdzą, że świecą dwie godziny, potem mają przerwę kilka godzin, następne tam cztery godziny. Myślę, że to nie ma większego sensu. sześć godzin na początku będzie ok. Potem w kolejnym tygodniu zwiększysz sobie te oświetlenie, o, wydłużysz o następne pół godziny i tak co tydzień, pół godziny, pół godziny, aż dojdziesz do ośmiu godzin. W ten sposób ryzyko wystąpienia glonów będzie dużo mniejsze. Oczywiście to wszystko zależy też od mocy oświetlenia, jakim dysponujesz. Powiedzmy sobie, mówimy takie, takim średnim oświetleniu, żeby nam prościej było to omawiać. Możesz dojść nawet do dziesięciu godzin. Jeśli nie będzie się nic działo, zbiornik będzie stabilny, będzie już miał, powiedzmy sobie, dwa trzy miesiące, możesz się pokusić nawet do dziesięciu godzin, a w niektórych przypadkach nawet do dwunastu, ale musisz być czujny i ostrożny i robić to stopniowo. Nie można nagle zwiększać oświetlenia, bo niestety możesz przywitać glony. Kolejne pytanie. Jak radzić sobie z glonami nitkowatymi? Hmm, powiem Ci tak. Żeby odpowiedzieć na Twoje pytanie, musiałbym naprawdę nakręcić bardzo długi odcinek. Jest tego sporo, więc e, zrobię odcinek na ten temat, na którym opowiem, jak sobie radzić z tego typu glonami. Kolejne pytanie. Nie, to jeszcze nie jest ten moment o Zenonie. Kiedy będzie drugi odcinek o morskim? No mam nadzieję, że już niedługo. Nie jestem w stanie podać konkretnej daty w filmie, w którym występuje ktoś więcej niż ja. E, tutaj e, no, trzeba się umówić, dopasować do innych osób. Mam nadzieję, że niedługo to będzie i będziecie mogli zobaczyć ten drugi odcinek. Na pewno powstanie. Kolejne pytanie. Zaliczam powrót do akwarystyki po dwudziestu pięciu latach i nie wierzę, co teraz można dostać. No faktycznie, jakby taki zrobić przeskok z tamtych lat nagle do naszych i zobaczyć, co teraz się dzieje w akwarystyce, a co było kiedyś, no to można w psychiatryku skończyć. Zgadza się. Eee, czytamy dalej. Mam takie pytanie. Jak wyznaczacie poziom wapna i magnezu w wodzie kranowej i w akwarium? Nie mogę znaleźć testu do wody słodkiej. Najprościej będzie Ci wejść na stronę wodociągów miejskich, gdzie znajdziesz informację o zawartości wapnia i magnezu i to bardzo dokładne, bez żadnego problemu, jeśli chodzi o wodę kranową. A jeśli chodzi o badanie wody w akwarium, tutaj oczywiście prościej jest znaleźć testy do wody morskiej, bo tam zawsze badamy wapń i magnez i tych testów na rynku jest sporo.
Ale są też testy do wody słodkiej, bodajże Zolek robi taki test i są to dwa w jednym, wapń i magnez. A testy Zoleka raczej do drogich nie należą. Niestety nie testowałem tego testu, więc o jego jakości nie mogę nic powiedzieć. Ja badam w inny sposób. I lecimy dalej. Nie, to nie ten moment o Zenonie. Czy pana Oktopus siedemdziesiąt pięć bądź trzydzieści też pracował, łamane przez pracuje, głośno, to znaczy albo pompa, albo wirnik, albo drgania z pompy przechodzą na plastikową budowę. Trzy zestawy pompy z wirnikami kupione i wciąż buczy. Najgorzej jest w nocy. No wiadomo, że w nocy jest najgorzej, jak ktoś buczy. Powiem Ci tak, z moimi zestawami nie mam problemu i myślę, że ten odgłosy tutaj, te, te buczenie to nie jest wina pompy. Wymieniłeś trzy pompy i to nie pomogło, no to powinno dać Ci już do myślenia, że to raczej nie jest to, ale widzę, że zauważyłeś słusznie, że mogą być to drgania przenoszone na plastikową obudowę. Ten filtr w pewnym sensie jest takim pudłem rezonansowym. Jeśli posiadasz oryginalne wkłady, te startowe, które są tam, te kartridże, to jest tam kupa wolnego miejsca. I może dojść do takiej sytuacji, że będzie Ci tam to wszystko burczało. Po prostu jak to w pudle rezonansowym ten wzmocniony dźwięk słychać. Eee, z tym, że no jest tam dużo miejsca, jak wspominałem. Powinieneś inaczej wyposażyć ten filtr. Moje filtry są cichutkie. Może dlatego właśnie, że ja mam je bardzo dobrze wypełnione. Jakiś pokazałem na którymś z filmów, prezentując Oktopusa, jak to zrobić. U mnie po prostu jest duży kawałek gąbki i bardzo dużo ceramiki. Ja ten filtr mam cały wypełniony. Rezonansu praktycznie tam nie ma, ale z tego co kojarzę, na początku miałem taką sytuację, że gdzieś tam coś głośniej było przez chwilę, dosłownie przez chwilę. Wystarczyło inaczej ten filtr jakoś tam ułożyć, e, spasować, docisnąć te elementy plastikowe i to się uspokoiło. Ja zaraz natychmiast też wyposażyłem go inaczej i u mnie to zjawisko nie występuje. Przy siedemdziesiątce piątce nie śpię, on stoi w innym miejscu, ale jest cichy. Ale śpię przy trzydziestce i absolutnie nie mam z tym żadnego problemu. Jest bardzo cichutki. Jak się przysłuchać, to słychać tylko plusk delikatny wody, jakiś może delikatny szum. E, nic poza tym. Więc sprawdź, czy dobrze spasowałeś to wszystko i radzę Ci inaczej wypełnić ten filtr. Kolejne pytanie.
Ile grzałek i jakiej mocy do tysiąca litrów? No i tu się jeszcze raz powtórzę, już był film o grzałkach, czyli najbardziej olewany sprzęt w akwarystyce, taki miał tytuł. Tam troszeczkę się dowiesz. Ile grzałek i jakiej mocy do tysiąca litrów. Wiesz co, to dużo zależy od tego, jaką temperaturę chcesz osiągnąć. Bo jeśli to będzie tysiąc litrów z paletami, chcesz mieć tam powiedzmy sobie dwadzieścia osiem stopni na przykład, tak? To inaczej sprawa wygląda, a inaczej jak będziesz trzymał neony. I jeszcze do tego trzeba też wiedzieć, ile jest stopni w pomieszczeniu, w którym stoi to akwarium w najchłodniejszym okresie w roku. Jak nisko temperatura może spaść. Wtedy musisz dobrać odpowiednią moc tych grzałek. W akwarium, które jest za mną w tych starszych odcinkach, tam gdzie są palety, tam są dwie grzałki Eheima o mocy trzysta watów każda. I to wystarcza do podciągnięcia temperatury do dwudziestu ośmiu stopni bez żadnych problemów, ale to pomieszczenie jest ciepłe, tam jest około dwudziestu sześciu stopni, więc to tylko dwa stopnie różnicy. Jeśli będzie to tam znaczna różnica między temperaturą w pomieszczeniu, w którym stoi zbiornik, a wodą, którą chcesz osiągnąć, są do dyspozycji jeszcze grzałki przepływowe Aquaela o mocy pięciuset watów. Możesz użyć takich grzałek, możesz użyć grzałek trzystuwatowych. Nie polecam Ci jednak tanich chińskich pięciuset albo mocniej tysiącwatowych grzałek. Ryzyko awarii termostatu w takiej grzałce niezbyt dobrej firmy za niewielkie pieniądze jest dość wysokie, a gdyby taki termostat walnął w takim litrażu, gdzie wsadziłeś je mocno, dużo pieniędzy, trochę Cię kosztowała obsada rośliny i tak dalej, awaria grzałki, zagotowanie wody w takim zbiorniku grzałką o takiej mocy, no to się można załamać. Jeśli masz tego typu akwarium i Cię sporo kosztowało, zainwestuj kilka złotych, to nie są drogie rzeczy, w porządne grzałki, a nie będziesz tego nigdy żałował. I lecimy dalej. Kolejne pytanie dotyczące dużego akwarium. Czy do bardzo dużego akwarium musi być sump? Czy nie wystarczą dwa fluwale F X sześć? No tutaj też to oczywiście to zależy, co tam chcesz mieć, ile tych ryb tam będziesz miał, jaka będzie obsada, jak, jak dużo tam będzie tych stworzeń. Czy dwa F X sześć w dużym akwarium, no nie napisałeś, ile dokładnie jest to litrów, duże akwarium, no powiedzmy sobie, ja uważam, że duże akwarium to jest tysiąc litrów. Czy dwa e, takie filtry sobie poradzą? Moim zdaniem sobie poradzą, jeśli nie przegniesz z ilością ryb. E, powiedzmy sobie, duże ryby, drapieżne ryby są w specyficzny sposób karmione i tutaj filtracja naprawdę musi być konkretna. Myślę jednak, że żaden filtr kubełkowy nie zastąpi sampa. Jeśli masz taką możliwość i możesz mieć sampa, to dobrze, żebyś miał sampa. W tym akwarium za mną i z tym poprzednich odcinków z paletami, które też było za mną, tam są sampy i dodatkowo F X sześć w każdym z nich jako taki filtr dodatkowy. Filtracji nigdy za dużo. Kolejne pytanie.
Czy możesz coś powiedzieć o serwisach u klienta? Jakie stawki, na co uważać, jak zacząć? Uuu, no to to temat rzeka. E, powiem szczerze, że nawet myślałem o zrobieniu szkolenia na ten temat, bo no tutaj można długo, długo opowiadać. Tak naprawdę można zrobić film na, nawet na kilka godzin o tym. Jest tutaj dużo rzeczy do, do poruszenia, o tym, jak zdobywać klientów, na co uważać, umowy, jaki sprzęt, jak wybrać takiego klienta, jakie są stawki, jak to wszystko wycenić. No dzisiaj na to pytanie Ci nie odpowiem, bo chyba rozumiesz dlaczego. I to tyle. Kolejne pytanie. Czy spotykasz swoich widzów w pracy? Spotykam. I to chyba nie ma o czym mówić. Lecimy dalej. Na jakich forach akwarystycznych można Cię znaleźć? Na żadnych. Już kilka lat przed prowadzeniem tego kanału dałem sobie spokój z wszelkimi forami akwarystycznymi. Kolejne pytanie. Czy warto dopłacić do markowych filtrów zewnętrznych, czy raczej wybrać chiński tani filtr za połowę tej ceny, na przykład H W Sunsun? O, kolejne z tych trudnych pytań. Powiem Ci w ten sposób. Jest dużo takich uprzedzeń i, i trochę takich mitów na temat chińskiego sprzętu. To nie jest tak, że wszystko, co jest chińskie, jest do kitu. Jak coś kupujesz za marne grosze, to to będzie do kitu, bo to musi być tanie, a jak jest tanie, to musiałoby być zrobione z jakichś kiepskich materiałów i na czymś trzeba było przyciąć te ceny. Jeśli kupujesz sprzęt, który trochę jednak kosztuje, bo też są takie sprzęty, to nie jest tak, że w Chinach jest tylko lipa i to wszystko jest kiepskiej jakości, tam są naprawdę porządne rzeczy. Od jakiegoś czasu jeżdżę na targi do Norymbergi, które odbywają się cyklicznie, oczywiście ostatnio ich nie było z powodu pandemii, ale widziałem tam masę różnych chińskich, tutaj totalnie nieznanych marek. Naprawdę świetnej jakości rzeczy, z fajnych materiałów, wszystko to było fajnie spasowane. Bardzo ciekawe rozwiązania techniczne, ale były też takie taniochy, nie? Z kiepskich materiałów, co się wzięło w rękę, to miało się wrażenie, że to jest z butelki P E T gdzieś zrobione. No to czego tu się spodziewać po czymś takim? Czy Sunsun H W jest dobrym filtrem? No tutaj opinie są różne. Jedni narzekają, że jest dość głośny, że akcesoria są kiepsko wykonane. Inni mówią, że jest wszystko ok, że pracuje cichutko. Wiesz co, ja nigdy nie używałem takiego filtra, tego Sunsun. Miałem go w łapach i tak dalej, ale nigdy u mnie nie pracował w nocy, na przykład w domu, że mógł Ci powiedzieć, czy on w nocy hałasuje, czy, czy nie hałasuje, więc nie chcę tutaj tego filtra przekreślać. Tak jak mówiłem, zdania są podzielone. Ja nie neguję tego filtra, ale też nie będę go zachwalał, ciężko mi powiedzieć. A jeśli chodzi o inne marki chińskie, Widziałem, jak to jest robione. Widziałem konkretne fabryki i tutaj naprawdę, uwierzcie mi, to nie jest jakaś tam manufaktura, gdzie tam siedzą sobie chłopaki na stołkach i, i coś tam grzebią. To są no, niesamowicie nowoczesne fabryki i jakby to powiedzieć, musisz się kierować ceną. Nie wybieraj najtańszych filtrów. Kieruj się też tym, czy części będziesz miał dostępne. E, Najbezpieczniej jednak jest wziąć markę jakąś konkretną, na przykład taki Eheim słynie z tego, że jest niezawodny i że części można dostać. Owszem, te części są droższe, filtry są droższe, ale te filtry pracują po dziesięć piętnaście lat i nadal pracują. To daje do myślenia, prawda? I poczytasz o tym wszędzie na necie, nie tylko polskim, ale na forach i nawet zagranicznych. Te filtry są uznane i nie bez powodu. I to nie tylko chodzi o Eheima, ale i inne różne marki tutaj jednak za jakość się płaci, ale jak mówiłem, nie przekreślałbym totalnie chińskich filtrów, bo też są tam niezłe perełki. Nie powiem Ci konkretnie, czy masz kupić taki czy taki filtr. Sam sobie tutaj musisz odpowiedzieć na to pytanie. Jak to jest z tym Zenonem? Czy ja z Zenonem mam kosę? Hmm. Jakiś czas temu próbowałem Zenona przeciągnąć na ciemną stronę, no bo ja jestem w Imperium, a Zenon jest rebeliantem, ale stawia silny opór. Więc pokmerałem, popytałem i dotarłem do ciekawych informacji. Zobaczcie sami.
Kiedy pojawił się Zenon dokładnie, nie wiadomo. Różnie na mieście gadają. Słyszałem, że trzmiele potrzebowali cyngla. Ściągnęli Zenona z Chin. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale mówi się, że został poskładany z martwych żołnierzy. Zenonowi nikt nie wchodzi w drogę. Każdy, kto próbował, zginął bez śladu. I tobie też radzę, nie wpieprzaj się w takie klimaty, chłopie, bo długo nie pociągniesz. Dawno temu był taki cwaniak, co próbował. No i, no i go już nie ma. Ponoć jego kości do dziś obgryzają gubiki. Wiesz, dlaczego teraz w Polsce nie ma ani ruskiej mafii, ani włoskiej, ani żadnej innej? No właśnie. Na tym terenie żyje Zenon. Tu nawet Chuck Norris nie przyjeżdża. Twoje szczęście, że jesteś z innej galaktyki, bo inaczej już dawno byłoby po tobie.
Ta. I na koniec dam ci dobrą radę. Nigdy nie miałeś i nie masz kosy z Zenonem, kumasz? Za cienki jesteś w uszach. I nie wychylaj się, a może jeszcze trochę pożyjesz.